Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku będę przekładał trzy ptaszniki. Ptaszniki z gatunku Poecilotheria metallica. Wszystkie trzy w ciągu ostatniego tygodnia wyliniały na L5. Matchboxy stały się dla nich już za małe. Były w nich trzymane od L1. Może mi się uda Wam pokazać, jak wygląda teraz L5. Taka ładna metalika. Jeszcze się nie rozbiegały, ale uwierzcie mi, prędkość to one mają. Przeważnie wyskakują na rękę, w koło ręki biegają. Ale dzisiaj o, już się zaczyna. Tak oto sobie biega w koło ręki cały czas. Widzicie, matchbox, ptasznik, no za mały matchbox już. Teraz aby ją złapać. Jeszcze pokażę. Taka bestia już się ładnie wybarwia. Nie ma jeszcze kolorów do dorosłego osobnika, ale już powoli zaczynają się pojawiać te kolory. No i do środka. Bestia. Jak widzicie, <laughs> nie podobał jej się w matchboxie, bądź też mu. No, udało mi się. Ok, odłożymy je na bok. Co będzie mi potrzebne do przełożenia tych ptaszników? Oczywiście nowe pojemniczki. Mam takie oto pojemniki. Trzy oczywiście. Do tego są też wieczka. Takie oto różowiutkie.
Co jeszcze będzie potrzebne? Oczywiście włókno, torf kokosowy, jakaś tam roślinka i oczywiście kryjówka. Taka oto, sam robiłem, kryjówka z gliny, wypalona w piekarniku, twarda, w miarę dobrze się trzyma w wilgotnym, nie narzekam na nie. Też trzy takie sztuki, każda inna. Ok, to teraz wykonam pojemniczki dla tych ptaszników. Nie będę tego w całości nagrywał, przyspieszę Wam to wszystko. Pokażę Wam dopiero efekt końcowy. Ok, pojemniczki skończone. Tak oto wyglądają. Teraz pajączki będą miały znacznie więcej miejsca. Mają też swoją kryjówkę. Wcześniej miały tylko listek i patyczki plastikowe, w których mogły robić swoje gniazda. Teraz mają znacznie większe pole do popisu, jeśli chodzi o wystrajanie swojego miejsca. Powinno im to starczyć na dwie, maksymalnie trzy wylinki. Potem zostaną przeniesione do jeszcze większych pojemników. Mam nadzieję, że szybko urosną. Ok. Zaczniemy przekładać. Wezmę, aby trochę spryskam wodą. O, pierwszy już jest rozbiegany. Ok. Spróbuję go delikatnie pędzelkiem wygonić na rękę. O.
Nie chcę współgrać. Wyciągniemy mu kryjówkę. Ok. No, spróbujemy może od razu do środka. Jak widzicie, jest strasznie niezdecydowany, czy wyjść, czy nie wyjść. Bardzo chyba przywiązał się do tego swojego matchboxa. No chodź, ok. Mam go tutaj. Na spodzie matchboxa. Nie, nie wchodź do środka, już tam nie chcesz mieszkać. Ok. Biega po dłoni. Po ręce. <laughs> Mam go. Nie, jakby to wam pokazać. Ok. Udało mi się go zagonić do środka. Jak sami widzicie, mnóstwo miejsca dla niego jest teraz tutaj. Miałem już je przekładać, gdy były na L4, ale nie miałem w ogóle czasu. Potem jeden wyliniał na L5. Stwierdziłem, że poczekam, aż wszystkie dogonią kolegę. Linieją zawsze mniej więcej w tym samym czasie, w ciągu co jednego tygodnia. A nie chciałem ich stresować przed wylinką, więc poczekałem. Teraz wszystkie wyliniały, no to przekładam. Ok, kolejny. Ten już siedzi na wieczku. Ok. Z tym nie poszło tak źle. Już sobie biega. Schował już się do kryjówki. <laughs> No i ostatni. Ten liniał jako ostatni około 3 dni temu.
Już. I to jest ta ich fajna prędkość właśnie, o której mówiłem. W sumie biegają tylko w kółko. A najczęściej było tak, podczas karmienia otwiera matchboxa, wybiega na rękę, trzy rundki w koło ręki, wbiega do matchboxa z powrotem, łapie robaka i się chowa. <laughs> Bardzo fajnie się i przyjemnie karmi. No trzeba uważać. Są w miarę szybkie. Lubią się wciskać we wszystkie szczeliny. Ale udało się. Z trzecim też. Matchboxy do czyszczenia. Pewnie kiedyś je użyję jeszcze raz. Aby etykietki skrótem przykleję. Także przekładanie udane. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.